Jeżeli oglądasz ten odcinek, to prawdopodobnie gromadzisz środki na kontach emerytalnych, które wchodzą w skład trzeciego filaru emerytalnego, a więc są to konta P P E, P P K, I K E, I K Z E czy O I P E. Jest to swoisty wyścig. Każdy inwestor do końca roku kalendarzowego ściga się z czasem, żeby wypełnić limity, które oferują te konta. Prawdopodobnie będziemy tak robić przez długie lata i każdego roku będziemy starali wypełniać się te limity jak najbardziej, a najlepiej po sam korek. Ale w końcu przyjdzie moment, kiedy te środki trzeba będzie zacząć konsumować. Oczywiście może nie każdy będzie je konsumował, ale prawdopodobnie większość z nas gromadzi środki na tych kontach z myślą właśnie o emeryturze i finansowaniu jej z tych środków. I właśnie dzisiaj chciałbym zastanowić się nad tym, jakie są warunki wypłat z tych kont, jakie w ogóle trzeba spełnić warunki, żeby te konta pozwoliły skorzystać z tarcz antypodatkowych i wreszcie chciałbym zastanowić się też nad tym, w jakiej sekwencji i w jaki sposób z tych kont środki wypłacać. A więc zapraszam na dzisiejszy odcinek. Oczywiście nie wszystkie środki inwestujemy na kontach emerytalnych. Czasami zdarza się, że korzystamy z kont opodatkowanych, a takie właśnie konta oferuje broker X T B, który jest partnerem dzisiejszego odcinka, ale także kanału. Jeżeli masz ochotę skorzystać na przykład z darmowych prowizji do stu tysięcy euro miesięcznie, czy na przykład z takich udogodnień jak chociażby oprocentowanie wolnych środków albo na przykład planów emerytalnych, które idealnie nadają się do inwestowania pasywnego, to zachęcam Cię do skorzystania z linku, który znajdziesz w opisie. Dla przypomnienia, w Polsce system emerytalny składa się z trzech filarów. Pierwszy filar i drugi filar to filary obowiązkowe, czyli ZUS, pierwszy filar i O F E, drugi filar. No i trzeci filar, który jest dobrowolny i w jego skład wchodzą takie konta jak P P K, P P E, I K E, I K Z E czy O I P E. I są to rodzaje kont, które tak naprawdę można mieć, ale nie trzeba. Tylko że tutaj kluczowym będzie stwierdzenie, że po prostu warto je posiadać i warto posiadać ich jak najwięcej. A to chociażby z tego powodu, że pozwalają one nam oprócz emerytury w zusie wypracować sobie jeszcze środki, które tak naprawdę będą wspomagały emeryturę zusową, no bo jak chyba wszyscy dobrze wiemy, na ZUS nie ma co zbytnio liczyć, bo ta emerytura, którą dostaniemy z zusu, nie będzie jakichś wysokich lotów. Zacznijmy od tego, jakie przysługują roczne limity na tych kontach i jak się je liczy. Zacznijmy od P P K i tutaj górnego limitu kwotowego nie ma, zależy to stricte od wynagrodzenia. Jeżeli zdecydujesz się partycypować w P P K, to wpłaty, których będziesz dokonywał, zależą od Twojego wynagrodzenia. Wpłata podstawowa wynosi dwa procent wynagrodzenia pracownika i można ją zwiększyć o kolejne dwa procent, ale jest to dobrowolne zwiększenie. A więc maksymalnie jako pracownik możesz wpłacić cztery procent swojego wynagrodzenia. Jeżeli chodzi o pracodawcę, to obowiązkowo pracodawca dokłada półtorej procenta, natomiast tak samo jak i pracownik może zwiększyć dobrowolnie tą wpłatę do również czterech procent, czyli o dwa i pół procent. Tak więc składka będzie wynosiła od trzech i pół do ośmiu procent Twojego wynagrodzenia. Dokłada się również państwo i pierwsza wpłata to wpłata powitalna w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych i dopłaty roczne, które będą, które dopłacane są co roku, wynoszą dwieście czterdzieści złotych. Swoją składkę dwa procent można obniżyć nawet do pół procenta, ale jak to zrobić? To jest opcja dla osób, które zarabiają mało, a w praktyce osoby o zarobkach niższych mogą skorzystać właśnie z obniżenia tej wpłaty i takie uprawnienia przysługują uczestnikom, których wynagrodzenie osiągane ze wszystkich źródeł nie przekracza w danym miesiącu kwoty stu dwudziestu procent minimalnego wynagrodzenia za pracę. Jeżeli chodzi o P P E, czyli pracownicze plany emerytalne, to tutaj składki również są obowiązkowe i są też składki dobrowolne. Ale różni się to od P P K tym, że na przykład w przypadku P P E składka obowiązkowa to składka pracodawcy, natomiast składka dobrowolna to składka pracownika. Jeżeli mówimy o składce obowiązkowej, czyli tej, którą pracodawca uiszcza w naszym P P K, to wynosi ona minimum trzy i pół procenta, natomiast tutaj jest maksymalny limit siedem procent. A więc obligatoryjnie pracodawca musi wpłacać minimum trzy i pół procenta, natomiast może zwiększyć tą składkę do siedmiu procent naszego wynagrodzenia. W obu przypadkach, czyli w P P K i w P P E, mówimy o wynagrodzeniu brutto. Natomiast w P P E jest też składka dobrowolna, którą może uiścić pracownik. No i kwota dobrowolnej składki jest obliczana w oparciu o wysokość prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia brutto w gospodarce, a maksymalny limit tej dobrowolnej składki w P P E to cztery i pół krotność tego przeciętnego prognozowanego wynagrodzenia i w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ten limit wynosi trzydzieści pięć tysięcy dwieście osiem złotych. Jeżeli chodzi o I K E, tutaj mamy limit górny, jeżeli chodzi o kwotę i ta kwota jest wyznaczana przez trzykrotność prze-, prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zostało wyznaczone jako siedem tysięcy osiemset dwadzieścia cztery złote, a więc finalnie limit na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to dwadzieścia trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt dwa złote. Podobnie jest w I K Z E, tutaj natomiast to przeciętne prognozowane wynagrodzenie jest mnożone razy jeden przecinek dwa i jest to limit dla osób fizycznych, natomiast dla osób, które prowadzą pozarolniczą działalność gospodarczą, ten limit jest wyznaczany przez jeden przecinek osiem krotność, czyli jeden przecinek osiem krotności przeciętnego prognozowanego wynagrodzenia. Czyli odpowiednio kwotowo jest to dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt groszy dla osób nieprowadzących działalności gospodarczej, a dla tych prowadzących działalność gospodarczą jest to czternaście osiemdziesiąt trzy złote i dwadzieścia groszy. Generalnie już w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym można całkiem pokaźne środki zgromadzić na tych kontach emerytalnych, a do tego jeszcze od zeszłego roku mamy dostępne konto O I P E, czyli Ogólnoeuropejskie Konto Emerytalne, a rozwijając ten skrót, jest to Ogólnoeuropejski Indywidualny Produkt Emerytalny i niestety tutaj na razie tylko i wyłącznie Finax prowadzi tego typu konta, natomiast limit wpłat na to konto dla obywateli Polski wynosi dokładnie tyle samo, co w przypadku I K E w tym roku, a więc trzykrotność przeciętnego prognozowanego wynagrodzenia. Przejdźmy do drugiej części, czyli wypłat z tych kont i możemy te wypłaty podzielić na dwie części. Po pierwsze wypłaty, które nie obligują nas do skorzystania z tarczy podatkowej, a po drugie wypłaty, które obligują nas i pozwalają skorzystać z tych tarcz podatkowych. I my skupimy się na tej drugiej części, a więc będziemy rozważać sytuacje, w których nabędziemy już prawa do skorzystania z dobrodziejstw, które te konta oferują. A więc przyjrzyjmy się warunkom, jakie trzeba spełnić, żeby z tych korzyści móc skorzystać. No i po pierwsze znowu P P E i tutaj musimy ukończyć sześćdziesiąt lat lub posiadać prawa do wcześniejszej emerytury i wtedy możemy już w wieku pięćdziesięciu pięciu lat zacząć wypłacać środki z naszych kont. Bo oczywiście takich kont P P E możemy mieć więcej i to zależy od tak naprawdę pracodawcy. Jeżeli chodzi o P P K, tutaj zasada jest prosta, musimy ukończyć sześćdziesiąt lat, żeby z tych tarcz podatkowych skorzystać. W przypadku I K E musimy znowu ukończyć sześćdziesiąt lat lub jeżeli wcześniej nabędziemy prawa emerytalne, to możemy skorzystać z wypłaty już w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Dokładnie taka sama sytuacja jest w przypadku O I P E, natomiast najdłużej na korzyści podatkowe trzeba czekać w przypadku konta I K Z E i tutaj trzeba ukończyć sześćdziesiąt pięć lat. No i zakładając, że już uzyskaliśmy odpowiedni wiek i chcemy z danego konta wypłacić pieniądze, jak to zrobić? Generalnie powinniśmy się zgłosić do naszego zarządcy. On zweryfikuje, czy już takie prawa nabyliśmy, no i wtedy możemy zacząć wypłacać z tych kont nasze środki. I teraz w zależności od konta te wypłaty mogą wyglądać różnie. Na przykład w przypadku P P E środki można wypłacać dobrowolnie. No chociaż tak nie do końca, bo w wieku siedemdziesięciu lat wymuszona zostaje zgodnie z ustawą wypłata całości środków, które zgromadziliśmy w naszym P P E. Natomiast do tego czasu możemy dobrowolnie dysponować środkami, które się tam znajdują. Czyli możemy jednorazowo wypłacić wszystkie znajdujące się tam środki, ale też możemy wypłacać je w dowolnych ratach. W przypadku P P K jest znowu inaczej, bo możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to wypłata jednorazowo dwudziestu pięciu procent środków, które zgromadziliśmy w naszym P P K, a pozostałą część dzielimy na raty. Minimum musi być to dziesięć lat, czyli sto dwadzieścia miesięcznych rat. Drugi sposób w zasadzie nawiązuje do tego pierwszego, bo zakłada on wypłatę całości środków przez co najmniej dziesięć lat, czyli co najmniej przez sto dwadzieścia miesięcy i wypłatę właśnie na tyle rat musimy rozłożyć. Jest tutaj mały wyjątek od reguły, bo w momencie, kiedy taka rata będzie wynosiła mniej niż pięćdziesiąt złotych, to wtedy musimy wypłacić, czy w zasadzie otrzymamy całość pieniędzy jednorazowo. Po prostu tych środków jest na tyle mało. W przypadku I K E i O I P E mamy bardzo fajną opcję i bardzo przyjazną, bo tutaj możemy w zasadzie dobrowolnie tymi środkami dysponować i możemy wypłacić je jednorazowo lub też w dowolnych ratach i w dowolnej ilości rat. W zasadzie tylko po naszej stronie jest to, żeby na naszym koncie zapewnić środki, które będą miały być wypłacone. Gorzej troszeczkę jest w przypadku I K Z E, bo znowu nie mamy górnego limitu wieku, w którym wszystko zostanie wypłacone. Wszystko możemy jednorazowo wypłacić sobie z naszego konta I K Z E, ponosząc podatek ryczałtowy dziesięć procent, ale skomplikowana sytuacja jest w przypadku wypłat ratalnych, bo tutaj znowu musimy niestety zapewnić wypłaty przez co najmniej dziesięć lat, a więc w co najmniej stu dwudziestu ratach. No i teraz jak podszedłbym do wypłat? To jest bardzo ciekawe, bo przede wszystkim mamy opcje takie, że wypłaty zależą od wieku i ten wiek jest różny dla różnych kont. Wypłaty zależą od opłat, które ponosimy. No i też wypłaty zależą od tego, czy zdecydujemy się całościowo wypłacić środki, czy zdecydujemy się wypłacić je w ratach. I przyjmując, że dla uproszczenia dla kont P P E, P P K, I K E i O I P E otrzymujemy możliwość wypłaty bez podatku środków w wieku sześćdziesięciu lat, to trzeba zdecydować, gdzie tak naprawdę zaczniemy wypłacać pieniądze najpierw. Przede wszystkim nie wypłacałbym środków całościowo. No chyba że zaszłaby taka potrzeba, ale te środki mogą być na tyle duże, że zakładam, że większość z nas nie będzie miała takiej potrzeby, żeby tak duże środki wypłacić jednorazowo. Miejmy świadomość, że oszczędzając kilkanaście czy kilkadziesiąt lat na tych kontach, te środki mogą urosnąć do kilkuset tysięcy złotych, a nawet do kilku milionów. Ale zdecydowanie, jeżeli nie musiałbym ponosić jakichś dużych wydatków, a w wieku sześćdziesięciu czy sześćdziesięciu pięciu lat nie zakładam takich dużych wydatków, to odrzuciłbym możliwość wypłaty jednorazowej. Druga sprawa, że na P P E, I K E i O I P E mógłbym wypłacać środki w zasadzie dobrowolnie. Natomiast tutaj minusem jest to, że na P P E w wieku siedemdziesięciu lat wszystkie te środki zostaną wypłacone mi od razu w całości. A więc to już daje sygnał, że na pewno P P E chciałbym likwidować przed I K E i O I P E. Ale to nie jedyny powód, bo tak naprawdę na P P E Mamy jednostki funduszy inwestycyjnych, które są stosunkowo drogie. No i jest jeszcze P P K, natomiast tutaj w zasadzie w teorii można uzyskać prawo do wypłaty już w wieku sześćdziesięciu lat, ale skoro i tak wypłacalibyśmy pieniądze z P P E, to po co likwidować P P K, skoro dalej można uzyskiwać korzyści właśnie w ramach wpłat od pracodawcy. Więc pierwszym moim wyborem byłoby P P E i jak najszybsze P P E, bo tak naprawdę od sześćdziesiątego do sześćdziesiątego piątego roku życia jeszcze w teorii nie będę na emeryturze, dodatkowo wiek emerytalny dla mężczyzn to sześćdziesiąt pięć lat obecnie i to tak naprawdę implikuje nam okres między sześćdziesiątym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia, kiedy to P P E można wykorzystać i w zasadzie tak rozłożyłbym te wpłaty, a więc między sześćdziesiątym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia. W teorii od sześćdziesiątego piątego roku życia dochodzi nam świadczenie z tytułu emerytury z zusu. Reszta środków, która brakowałaby mi na życie, pochodziłaby z tytułu P P K, a to z racji warunków wypłat, czyli tak naprawdę wypłaty jednej czwartej od razu i siedemdziesięciu pięciu procent w dziesięciu latach, czyli do siedemdziesiątego piątego roku życia. Jeżeli coś by tam mi brakowało, no to skupiłbym się na wypłacie z O I P E, bo tutaj w zasadzie mamy pełną dobrowolność i dzięki temu tutaj moglibyśmy sobie tą brakującą część do zusowej emerytury i do P P K dołożyć. Dlaczego O I P E, a nie I K E? Ano dlatego, że znowu na O I P E mamy opłatę roczną. Na I K E zakładam, że będę sam dysponował środkami, to znaczy będę inwestował na przykład w akcje czy E T F-y i w zasadzie tutaj nie będę ponosił kosztów albo będą one znikome w przypadku opłat za E T F-y. Zdecydowanie drożej niż na I K E jest na O I P E, więc najpierw skupiłbym się na wyzerowaniu tego konta, a dopiero potem zacząłbym wypłacać pieniądze z I K E. Na samym szarym końcu zostawiłbym I K Z E, a to dlatego, że I K Z E jest tak skonstruowane, że będziemy musieli zapłacić dziesięć procent podatku od całości, a więc tutaj chcemy jak najpóźniej wypłacać te środki, żeby po prostu mieć pewność, że ten podatek będzie odroczony jak najdłużej. Bo dzięki temu będziemy mogli tak naprawdę skorzystać z magii procentu składanego i im dłużej na przykład dywidenda wypłacona trzydzieści lat temu będzie na nas pracowała, tym dłużej nie zapłacimy od tych środków z tytułu tej dywidendy podatku. Może oczywiście zdarzyć się też taka sytuacja, że pieniędzy z P P E nie starczy nam okres od sześćdziesięciu lat do sześćdziesięciu pięciu i wtedy opcje są tak naprawdę dwie. No bo jeżeli dalej pieniądze na P P K nam wpływają, to warto odroczyć sobie do sześćdziesiątego piątego roku życia, czyli do przejścia na teoretyczną emeryturę, albo i jeszcze dłużej, Okres, w którym tak naprawdę pracodawca dopłaca nam do naszego konta, ale też państwo. Nie zapominajmy o tym. Co prawda przez te dwa trzy lata pewnie uzysk będzie nieduży, ale skoro można, to dlaczego nie? Ale jak wypełnić tą lukę? Ano na przykład środkami z O I P E, na którym również będziemy ponosić koszty, a dopiero w momencie przejścia na emeryturę możemy przestawić się z O I P E na P P K i w zasadzie sekwencja dalej będzie już taka sama. Dużo łatwiej będzie w przypadku przedsiębiorców, bo tutaj oni nie mają możliwości założenia sobie P P K czy P P E, więc na tych kontach nie będą mieli w zasadzie nic. I tutaj jest bardzo prosto, bo zaczynamy od środków zgromadzonych na O I P E z tytułu tego, że mamy tam najwyższe roczne koszty inwestowania, które niestety, ale będziemy musieli ponosić. Na I K E już tych kosztów nie mamy, więc na I K E będziemy konsumowali środki dopiero w momencie, kiedy wykorzystamy wszystkie środki z O I P E. Alternatywnie, jeżeli coś nam w trakcie zabraknie, no to oczywiście możemy zacząć wcześniej korzystać z naszego I K E. I znowu dopiero na szarym końcu będzie I K Z E. Po raz kolejny chcemy odroczyć podatek jak najdłużej. Na samym końcu powiem jeszcze o jednej rzeczy, którą ja osobiście zrobię, bo posiadam konto P P E i w ramach P P E jest taka możliwość, że możemy skorzystać z transferu środków. Może być to transfer środków z P P E X do P P E Y, ale ja osobiście skorzystam z transferu środków z P P E do I K E, bo taki transfer jest możliwy i wymienię drogę jednostki funduszy inwestycyjnych na przykład na tanie akcje dywidendowe bądź też na E T F-y, co zdecydowanie zredukuje mi tak naprawdę koszty roczne, które będę zmuszony ponosić. Oczywiście w tych wszystkich kalkulacjach nie wolno też zapominać o tym, że jakaś emerytura z ZUS prawdopodobnie będzie do nas trafiać. I bliżej emerytury warto zastanowić się nad tym, jak rozkładać te wypłaty, natomiast warto też mieć świadomość o jednej rzeczy. Tak wszyscy gloryfikujemy konta I K E i I K Z E. Pamiętamy oczywiście o tym podatku dziesięć procent od całości wartości naszego konta I K Z E, ale pamiętajmy też, że I K Z E ma korzyści podatkowe tutaj i teraz w postaci odpisu od przychodów, które osiągamy w danym roku podatkowym. Ale mimo wszystko warto patrzeć długoterminowo i zastanowić się, że w momencie, kiedy nie stać nas na wypełnianie wszystkich tych kont pod korek, czyli w zasadzie mówię tutaj o I K E i I K Z E, bo to najpopularniejsze konta, to warto mieć też z tyłu głowy, że może jednak nie rzucać się na jedno konto, ale może rozprowadzać te wpłaty jakoś proporcjonalnie. Przykład z głowy, załóżmy, że wypełniamy tylko limity I K Z E, nie wypełniamy limitów I K E albo w ogóle nie wpłacamy pieniędzy na I K E i w takiej sytuacji na przykład mamy P P K czy P P E, które zaczynamy konsumować od sześćdziesiątego roku życia i nie starcza nam do sześćdziesiątego piątego roku życia, a tego braku nie mamy z czego pokryć. Oczywiście to sytuacja hipotetyczna, natomiast warto też strategicznie rozkładać te wpłaty, jeżeli nie mamy możliwości wypełnienia limitów tych kont każdego roku, bo może się okazać, że ta hipotetyczna sytuacja będzie dotyczyła nas. Daj znać, co sądzisz o trzecim filarze emerytalnym, czy z niego korzystasz, a jeśli nie korzystasz, to powiedz dlaczego. Jeżeli materiał Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu również hashtag emerytura. A jeżeli jesteś ciekawy, czy emerytura w dziesięć lat jest możliwa, to zachęcam Cię do obejrzenia filmu, który masz teraz na ekranie. Dzięki serdeczne i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!